Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jurny Gieroj i jak widać dzisiaj gramy w Mafia 2 Definitive Edition. Edycja definitywna w języku polskim, jeśli można tak to przetłumaczyć. Po prostu mamy ulepszoną grafikę. Nie jest ona jakby na nasze czasy obecne jakaś wyjątkowa, natomiast tekstury są wyższej rozdzielczości, jakieś tam cienie są również lepszej jakości. No cóż, dzwoni do nas telefon. A, jeszcze bym chciał was przypomnieć wam, ale to po
Hello?
Yeah, Vito, we got a situation here.
telefonie.
Grab a gun and meet me at the bar. And make sure you're driving a decent set of wheels.
All right, I'll be right there. How's my Sunday?
Okej, chciałem wam przypomnieć, że 25 września wychodzi Mafia Definitive Edition. Jest to po prostu Mafia 1, która wyszła w 2002 roku chyba. No cóż, jest to stara gra, fabuła nie zostanie zmieniona, natomiast cała gra została przeprojektowana, jest zupełnie inne nowe miasto, wszystko jest inne, tylko jest ta sama fabuła. Ja tej fabuły akurat nie znam, przyznam się, to jest tak zwany grzech gracza, kto nie przeszedł Mafię 1, ten tak naprawdę nie można nazwać się prawdziwym graczem, który ma duże doświadczenie. Natomiast wiem, że wielu z Was nie grało w tą grę, to jest stara gra, która wyszła w 2002 roku, także nie oszukujmy się, mało osób miało okazję zagrać w tą grę, bo tak naprawdę jej wygląd też jest troszeczkę przerażający. Jest bardzo słaba, no, zupełnie nasze czasy, wygląda cienko. Natomiast tutaj 25 września dostaniemy naprawdę grę na miarę naszych czasów z grafiką naprawdę super, super, którą można porównać do GTA 5 albo nawet lepszą. Zależy jak na to spojrzeć. Może miasto jest mniejsze, ale bardziej z większą ilością detali. O, to jest dobre określenie. Mniejsze, lecz ma więcej detali. Cóż, pamiętajcie, 25 września u mnie od razu wlatuje odcinek z tej gry. Myślę, że będziemy bawić się świetnie, ponieważ Mafia 1 ma naprawdę świetną fabułę, która była oceniana przez wiele stron oceniających gry na bardzo wysokie noty. Tam było 9 coś, nie? Na 10, jeśli posługujemy się skalą od 0 do 10. Także ja się nie mogę doczekać. 25 września jesteśmy tutaj i ciśniemy sobie. Przechodzimy całą grę, wszystkie dostępne miejsca, wszystkie dostępne samochody oraz bronie. Przejrzymy to wszystko i ocenimy, czy faktycznie studio 2K Games zrobiło naprawdę solidny remake. No cóż, chyba nie pozostało mi nic dodać. 25 września, widzimy się tutaj, także tyle. No na ten moment, jak widzicie, podróżujemy sobie przez nasze piękne miasto. No i w zasadzie nie ma tej podróży końca. Do teraz właśnie parkujemy.
Świetnie, tylko ja lubię ładnie zaparkować. O, właśnie w ten sposób. Troszeczkę fajnie się zadymił ten silnik. Widać, że tutaj są tutaj dodatkowe efekty.
Morning, Eddie.
Hey, Vito. I'd like to introduce you to somebody. Vito, this is Carlo Falcone.
Pleasure to meet you, Mr. Falcone.
Vito? So, Vito, how do you feel about Alberto Clemente and Luca Gurino?
Well, honestly, Mr.
O, trudne pytanie.
Falcone, the way I see it, those assholes tried to steal $5,000 from me and then left me to rot in jail.
That's good, because the two of them are planning to make a move on us. So it looks like we're going to have to do something before they do something. Eddie will tell you the rest. I'm sure you won't let me down.
Goodbye, Mr. Falcone.
Nice to meet you, Vito.
So what the hell's going on?
A car with three of our guys in it disappeared last night, and word around town is that Luca might have had something to do with it.
Who's missing?
Harvey Beans and the two guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick.
Yeah.
Beans is Carlo's accountant. If he talks, we're all fucked.
What do you need me to do?
I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved.
And then?
If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard. And if any of our guys is still alive, try and rescue him. Hopefully you can find them before they spill the beans about our operation.
Where do you think he'll go?
I got no idea. So go prepared. Make sure you've got a fast car and some firepower.
All right, no problem.
Okay, stop by here when you're done. And Vito, don't tell nobody about this.
Got it.
No, misja się szykuje zacna. Będziemy strzelać i to naprawdę do ważnego gościa, także... No cóż, ja zacieram rączki, lubię takie mafijne klimaty. Weźmiemy sobie tą furkę, bo podoba mi się jej stylistyka. Jest to sedan z dużym nadwoziem. Mam nadzieję, że waga jest nieduża i że silnik jest mocny. Wow, ale mnie wymiotło. Silnik jest mocny. Kurde, straciłem lusterko. Raczej tak mi się nie przyda. No cóż. Dajemy gazu. Dym z opon. Kurde. To mi się podoba. Naprawdę. Słoneczne miasto stworzone na wzór Nowego Jorku. Lepiej nie mogliśmy trafić, jeśli chodzi o klimaty mafijne. Kurde mać, coś zarzuca tym tyłem, za mocny ten samochód. Chyba nie będę was męczył tą jazdą moją, bo coś cienko mi idzie. No cóż, wracamy za chwilę.
This is Luca's car. Now, where are you, Luca? There you are.
Okej, mamy tego gostka, który chciał nas wykiwiać na 5000 dolarów.
Okay, here we go. Shouldn't get too close. I gotta make sure Luca doesn't see me.
O, śledzenie. No cóż. Wielokrotnie miałem okazję brać udział w takich misjach. Czy to w GTA, czy to też w innych grach, gdzie śledzenie było trudne i bardzo łatwo można było zostać wykrytym. Zobaczymy, jak to jest w tym przypadku. Fajna muzyczka, taka właśnie detektywistyczna. O, chyba za blisko podjechałem. No, nie wiem w ogóle, gdzie tutaj jest jakiś pasek wykrycia, czy coś takiego. Sterowanie, właśnie. Jeszcze jestem ciekawy, bo jest tutaj opcja sterowania tryb jazdy. Ja mam normalny. A jeśli załączę realistyczny, to jestem ciekawy, czy faktycznie te samochody będą bardziej płynnie poruszać się po jezdni. O, wiecie co? Cholera, jest różnica i to znaczna. Potrafi ten samochód naprawdę zarzucać. I tak bardzo nie trzyma się jezdni, tak kurczowo, bo naprawdę na nastawach normalnej jazdy, no to ten samochód jedzie jak po torach.
Where are you going, Luca? Riverside.
Trochę realistyki by się przydało. No, wam chyba zostawiam te nastawy, podoba mi się to. Naprawdę wygląda to ciekawie. Dodatkowo chciałbym powiedzieć, że od kolejnego odcinka będę zwiększał jakość filmów. Po prostu będzie jeszcze lepsza jakość, ponieważ zauważyłem, że mogę coś poprawić.
Brewski's junkyard. Nah, Mike doesn't get involved in shit like this.
O, widzicie? Tego nie zrobicie na nastawach normalnych trybu jazdy. To tylko jest dostępne na realistycznym. Wtedy faktycznie fizyka prowadzenia jest szczególnie ulepszona. Że też on mnie jeszcze nie zobaczył.
Clementi's Slaughterhouse, of course. Looks like Eddie was right. Okay, I gotta get in there without being seen. The sewer.
Mamy tutaj kanały, jak widać.
That's the way in.
A tutaj przez wodę jakoś...
Sorry, forgot my bathing suit.
A nawet się nie da, jest niewidzialna ściana, czyli przez wodę się nie dostanę.
Looks like I can pry this off.
No dawaj, dawaj, o, poszło.
Jesus Christ, that reeks.
Kurde. Buty do wyrzucenia będą. Nie możesz używać tu broni. Wiecie co? Ja chcę stąd wyjść. Naprawdę to musi nieźle śmierdzieć. Kiedyś miałem okazję przechodzić koło... W zasadzie na moim osiedlu jest taka jakby dolinka.
Shit, that dog could be a problem.
Osiedle mieści się właśnie na takim wzgórzu. Na dole jest taki jakby mały lasek. No i tam są właśnie drogi ściekowe. I miałem okazję tam przechodzić i wiecie co? O kurde, co się stało?
Ah. Oh, if Luca just stopped by to pick up some sticks, I'm gonna kill somebody.
O kurde. O, wszystko się na nas wylało. Jasna cholera. Ciekawe, czy mogę to pokazać na YouTubie. Chyba nie. No cóż. Nieważne. Właśnie, miałem okazję przechodzić właśnie koło tych dróg na moim osiedlu. No i wiecie co, tam nieźle śmierdzi. Nie wiem, jak teraz czuje się Vito. Skoro tak cuchnie, to go nie będzie trzeba go widzieć, żeby widzieć, że on przebywa gdzieś tam w pobliżu. Bo ten zapach się roznosi dosyć znacznie. Dobra, mam się ukryć, okej.
Jesus, would you shut up? What, is somebody there? There's nobody there, see? So shut up before we turn you into meatloaf. Lousy mutt.
Shit, there they are. Now I got you, you skinny little prick.
Okej. Oni muszą chyba wejść, wtedy ja ruszę. Wykrywają mnie, cholera jasna. Kurde, prawie skusiłem tą misję.
Okay, time to move.
Do rzeźni będziemy się zakradać, wiecie co? Nawet nie chciałbym tam wchodzić, a co dopiero się mam tam zakradać. A. Prosty parkour i jesteśmy w środku. O kurde. Ten się chyba wystarczająco głęboko śpi, żeby się nie obudzić teraz. Mam nadzieję. W sumie grzeje mu piecy, no to ma cieplutko, więc niech lepiej tam śpi, bo ja nie mam zamiaru się tutaj strzelać.
Oh, shit.
What the fuck is going on?
Aha, czyli tutaj musimy się dostać.
Hey, who's the little guy?
No, dosyć długi jest ten korytarz.
Don't spend all day out here, huh? I don't want to do this by myself.
O kurde.
Just have the one fucking
Jakieś tutaj, no prawdziwa rzeźnia. Mają tutaj duże ilości mięsa. To była chyba noga świni. A tam widać kiełbasę. Zaraz tam sobie wejdziemy. Kabanosiki, kiełbaska. O nie, tam jakiś ziomal. Tu jakieś głowy świńskie. No cóż.
The one who got into trouble with the Shylocks, now he's on.
Może ja bym na miejscu Vito wziął sobie jakąś kiełbaskę do kieszeni.
So, you stay
Albo może lepiej nie, bo w sumie jesteśmy cali w ściekach.
Yeah, probably.
Przed chwilą w zasadzie wylała się na nas duża ilość ścieków.
Just thinking of maybe, you know, becoming a voice.
Around here or what?
Hey, you two.
It ain't gonna be the only pig that squeals.
Shift's over.
What do you mean, shift's over?
You got shit in your ears? I said you're done for today. But I ain't done pounding the beefsteak. Don't make me say it again. Shift's over. Get the hell out of here.
All right, fine by me.
Damn straight. Let's go.
Mhm. Dobra, poszedł sobie. Ja czuję, że zaraz coś się może wydarzyć, więc przeładuję sobie wszystkie bronie. Dobra. Ostatnio to jest moja ulubiona broń. Colt. Czy nie, to jest Colt? Nie wiem. To jest po prostu Magnum bardziej. No, to jest Magnum. Czyli rewolwer z potężnymi pociskami. Co za tym idzie z potężną mocą obalającą. Potrafi naprawdę przeżyć się przez gruby pancerz. Jest to prawie jak snajperski pocisk. Można postawić znak równości między siłą snajperki oraz Magnum.
A friend of mine gave me the name of a sure thing.
Dobra, wchodzimy.
I don't know about the dope. I know where you got the money. Falcone thinks he's got a good racket going, but he ain't gonna get away with it. Come on. How'd you get it into the States?
I don't know anything. I'm just an accountant.
Don't fuck with me, you egghead bastard. You want to end up just like your buddy here? Come on, take a good look. You think you're tougher than him? After we're done with you, we're gonna grind you up in one of these machines here. <laughs> It's just a question of whether I'm gonna be nice enough to fucking kill you first. <laughs> What's that fucking stench?
Kurde, wyczuli nas.
Oh! Hey!
Co to ma być?
Hey, somebody's over there! Hey, who the fuck are you supposed to be?
Jesus Christ, what is Captain Shitbag here to save the day?
Shut the fuck up, Luca.
Hey, I know you. You're the chump who was hanging around with that moron, Barbaro. I thought you was still rotting in the can. What the fuck you think you're doing here?
Falcone sent me. He isn't too fond of skinny little cocksuckers trying to turn his guys into mincemeat.
So, you joined up with Falcone, huh? Well, I'll tell you what. If you knew what was really going on, you'd realize that you was better off in jail. But that don't matter now anyway.
Jasna cholera, no to jest niesamowite, że daliśmy się tak strącić.
Come on, Sammy, not so gentle.
O, już go mamy. Nie jest taki silny. Fajnie, że oni nic nie robią, tylko sobie stoją jakby. O kurde, a teraz jak sobie stoją? Elegancko. <laughs> Głupio to wygląda.
Oh, that had to hurt. Come on, Sammy, not so gentle.
<laughs> Ale oberwał w locie. No dawaj, kurde, no. Wygoń przeciwnika. Czy w końcu to się uda? Cholera, twardy jest. Chcę go w końcu załatwić, bo widzę, że i tak to wszystko takie.
Come on, Sammy, not so gentle.
No dobra, poleciał. A nie, jeszcze żyje. Boże, co za bezsens. Przecież go rozwaliłem prawie. A! No i daliśmy sobie radę.
Boys, take care of
O, upadek kolosa. A, zaraz ich pozałatwiamy. Raz, dwa. To nie będzie akurat problem.
You fuck with the wrong guys, assholes.
Jak go ściągnąć?
We owe you one.
No już myślałem, że spada.
Send you?
Yeah, he noticed he was a couple of guys shy at roll call.
Shit. Poor Frankie. I'm gonna kill that son of a bitch. Beans, stay here and don't come out until we come get you.
Okay. Just don't forget about me. Okay, fellas?
Okej, nie ma problemu, dobra. Znajdź lukę. O ty!
Not bad, kid. Not bad. All right, Vito, let's get that little fuck.
Dobrze, że mam Magnum, który rozwala na hita, bo bym chyba teraz zginął. Gość miał automatyczną pukawę Thompsona, która no może nie ma potężnych pocisków, natomiast jest bardzo, bardzo szybko strzelna.
Little cocksucker's gonna piss his pants. Yeah, they are. And guess who's next?
A lot of guys with a lot of guns are already on their way over here. They can't wait.
Musimy tam wejść, okej, czyli tam musi czekać na nas ten bandzior. Wiecie co? Strzelanie z automatycznego karabinu nie przynosi takiego fanu w tej grze, jak strzelanie właśnie z pistoletu.
Hey, douchebag, I'm over here.
Z dużą amunicją, takiego na przykład jak ten Magnum.
Hey, nice shot, kid.
Chociaż karabinek nawet fajnie się strzela, powiem wam szczerze. Ale trzeba dużo kulek wpakować. O ty!
Nice shooting, Vito.
Ale mnie tam wstrzelił się we mnie dobrze.
One more to go.
Fajny jest też sposób, w jaki upadają przeciwnicy. Ten ragdoll jest naprawdę na wysokim poziomie.
All right. Nice job. Now let's go get that little cocksucker.
Mam nadzieję, że jakoś go wyciągniemy.
Nah, come on. Let me in.
O, on się tutaj zabarykadował. Szyby są w deskach, ale to wystarczyłoby postrzelać. Ale to wiadomo, na potrzeby misji to jest sytuacja przed drzwiami.
Shit. I ain't gonna be able to open it like this.
Yeah, we need something heavy, like a battering ram.
I know. We'll use that cart.
Oh, fucking... Son of a fucking... Prick. Thinks he's so fucking smart. Think you're so fucking smart, huh? Go ahead, try. Son of a bitch. What's he doing over there?
Ale zaraz będzie wyjazd, czuję. Słyszę.
Come here, you fuck.
Leave me alone! Leave me alone, you fucking bastard!
Now show you what it feels like, you no good cocksucking son of a bitch.
No! Wait! Ow! Ow! Wait!
O kurde.
I'm gonna have a little fun with Luca before I grind him up. Want to join me?
Thanks for the invitation, but I think I'll pass on it.
<laughs> Hate the sight of blood, huh?
No, just hate the sight of Luca.
<laughs> I hear you, but you're missing out. I think I'm gonna try out that cattle prod he was yapping about.
Yeah, Eddie wanted me to take care of him personally.
Don't worry about that. It'll just take a little longer this way. This fuck don't deserve a quick death.
I can't argue with that. Okay, I'm gonna go. I stink like an outhouse. I gotta get cleaned up.
And tell Eddie he don't gotta worry about Luca.
O właśnie.
Yo, Beans, open the door. It's all over.
Oto ten.
You're still alive?
Yeah, what'd you expect? Look, before we go home, you want to give me a hand with Sleeping Beauty here?
You know, that's not such a bad idea.
Sleeping Beauty. O. Ten doktorek to też był jakiś ciemny charakter tak naprawdę, bo ucieszył się na myśl o tym, że przed czasem tortury tego skurczybyka. No i dobrze. Lecimy stąd. Fajna furka. Stylistycznie może mi nie podpada. Nie trafia w moje gusto w 100%, natomiast... O, proszę. To jest szybka fura. No i nawet dobrze znosi nierówności drogi. Okej. No cóż, zobaczymy się na miejscu. Okej, no i jesteśmy sobie na miejscu. Wchodzimy tutaj. No i zobaczymy, ile hajsu dostaniemy. No co jest grane z tymi drzwiami? No, nareszcie weszliśmy.
I walk in. Oh, shit. This guy, I mean, she's built like a fucking brick shit house, right? She's going down on him, and he's going, oh, God, oh, God, oh, God, oh, Jesus Christ! Was that you? Vito? Oh, Jesus. Why didn't you take a fucking bath before you came back?
O nie.
You told me to come right back when I was done. You think I'm enjoying this?
Okay. What happened with Luca?
Ja bym tak nie wszedł do takiego klubu.
It's done. All right. How about our guys? You find them?
Yeah, Luca had him in the slaughterhouse. Frankie's dead, but Balls and Beans are fine. Luca was interrogating him when I got there.
Any witnesses?
Well, except for a dozen or so of Luca's bodyguards, we ran into nobody.
Whoa, whoa. Back up, okay?
It was rough, Eddie.
Yeah, it sounds like it got pretty hairy. But hey, you pulled it off and you got out of there in one piece, right? So go get cleaned up before you ruin everybody's appetite. And burn those fucking clothes you're wearing. My God.
No cóż, będziemy musieli je spalić. Ja od razu o tym pomyślałem, jak tylko wylała się na nas ta nieprzyjemna breja. Okej, przyszło nam teraz tylko i wyłącznie się przebrać. No dobrze, lecimy. No cóż, wiecie co, na dzień dzisiejszy to będzie koniec, a ja zapraszam już was do kolejnego odcinka, który odbędzie jutro. I pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, bo nowa mafia nadchodzi, a zobaczycie to w dniu premiery na moim kanale. Cześć!